Rozmowa dnia w NiUS Radiu.
Dzień dobry Państwu, Błażej Szymański. Dziś w studiu NiUS Radia jest ze mną Anna Zborowska, autorka opowiadań i laureatka konkursów literackich. Cześć, Aniu.
Dzień dobry Państwu, cześć.
Na początek oczywiście pytanie dość ogólne, ale jednak ważne. Jak zaczęła się twoja przygoda z literaturą, ale nie tylko jako pisarka, ale również jako czytelniczka?
Mhm. Ja od zawsze lubiłam czytać i było to dla mnie taki sposób na zdobycie różnych informacji, kiedy jeszcze nie korzystałam za dużo z internetu. I dla mnie przewaga literatury nad obrazem kinowym jest taka, że możemy bardzo wejść dosłownie w czyjąś skórę i poznać jego punkt widzenia, emocje i taką bardzo spersonalizowaną perspektywę. I czytam już od wielu lat, staram się ciągle kultywować te tradycje, mimo że jest trudno, no bo w dzisiejszych czasach dużo rzeczy nas rozprasza. I sama czasami walczę z jakimś TikTokiem, YouTube'em, Facebookiem, ale jednak obstawiam przy swoim. Czytanie ma też wiele takich korzyści daje, jak to, że podobno samoocenę podnosi, czy coś takiego, tak jak sport, nie? Więc, ale no też zawsze staram się moich znajomych przekonywać do tego. Wiem, że mimo, że ja aktywnie ich do tego nie przekonuję, to jak oni widzą, że ja dużo czytam, coś tam opowiadam, co przeczytałam, to sami też nabierają na to ochoty, więc jakoś to wychodzi mi.
A przygoda pisarska?
A to też jakoś tak pisałam od zawsze. Na przykład napisałam dla młodszego brata taką książeczkę o jakimś gadającym samochodzie. Ostatnio ją znalazłam i całkiem mi się nawet podoba, bo widać, bo byłam taka bardzo zaangażowana, że to takie nie było od niechcenia, komercyjne i myślę nawet, żeby ją przerobić i może wydać za jakiś czas, bo całkiem mi się podoba. No i tak pisałam właściwie przez całą szkołę średnią, jeszcze gimnazjum wcześniej. Ciekawe jest to, że to pisanie zawsze mi dawało jakieś takie korzyści właśnie w szkole, począwszy od oceny z języka polskiego podniesionej, po jakieś też stypendia szkolne, nagrody prezydenta, później jeszcze jakieś tam konkursy polonistyczne przyszły i to tak jakoś naturalnie się splatało właśnie edukacja szkolna i to pisanie.
Wspomniałaś o social mediach i tutaj też chciałbym do tego odwołać, bo duża część postów, które umieszczasz, też dotyczy twojej powieści Światłocienie, która gdzieś tam szuka wydawcy. Też warto przypomnieć, przedstawia ona historię 25-letniej Justyny Furmanek, początkującej fotomodelki, która mierzy się z konsekwencjami skomplikowanej relacji sprzed lat. Do tego jeszcze oczywiście wrócimy, bo tutaj oczywiście ten wątek został już poruszony. A co takiego możemy znaleźć w tej historii, że niektórzy wydawcy uznają ją za zbyt trudną?
<laughs> Przede wszystkim no, nie jest to taka standardowa powieść obyczajowa z jakimś pozytywnym zakończeniem. Jest to bardziej taka książka hybryda, bo trochę jest tam literatury pięknej, jakichś takich eksperymentów językowych. No, z drugiej strony właśnie sam wątek tej różnicy wieku jest kontrowersyjny, bo nie jest to taka standardowa historia miłosna, gdzie czytelniczka się może utożsamić z bohaterką, tylko postaram się pokazać te relacje z naprawdę różnych stron. No i ten tytuł Światłocienie właśnie ma też do tego nawiązywać, że to nie jest takie proste, że właśnie jakaś czerń i biel w takiej relacji, że te dwie osoby czerpią jakieś korzyści dla siebie z niej i no i ta relacja jest toksyczna, ale jednak dużo im daje i dlatego tak trudno z niej zrezygnować.
Odcienie szarości, można powiedzieć. Też warto dodać, że to jest sytuacja oparta częściowo na twoim doświadczeniu. Tutaj nawiązuję do rozmowy na kanale Bez Tajemnic, gdzie podzieliłaś się swoją historią. Nie bałaś się, że zostanie to odebrane jakoś negatywnie przez widzów, słuchaczy?
Co do widzów to nie. Bardziej obawiałam się reakcji rodziny, no po prostu rodziców, którzy i rodzeństwa, ale na szczęście nie było tak źle. Też jestem już, że tak powiem, w takim wieku, że w pewnym momencie przestałam aż tak patrzeć na to, co ludzie myślą. Też bardziej sądziłam, że komuś ta historia może pomóc, że mogę pokazać właśnie te różne perspektywy. Wielu rodziców się na przykład odezwało po tym nagraniu, że to jest dla nich też taka cenna perspektywa, czego mogą unikać, albo jak właśnie taka nastolatka może patrzeć na tego typu sprawy. I też dla mnie to było trochę takie autoterapeutyczne, mimo że ja się zawsze wzbraniałam przed tym określeniem i też uważałam, że to nie jest dobry pomysł, żeby ktoś swoją terapię robił przed jakimiś widzami, bo to zwykle się źle kończy, ale dla mnie to był taki pierwszy krok, że zobaczyłam reakcję ludzi i zorientowałam się, że rzeczywiście większość osób uważa, że to jednak ta dużo starsza osoba jest odpowiedzialna, a jednak miałam zawsze w głowie takie poczucie, że to ja sprowokowałam tę sytuację, że ja byłam, że to było takie 50 na 50, a teraz widzę, że ten rozkład sił jest zupełnie inny i dla mnie to było takie bardzo oczyszczające, więc tego pod tym względem tych wywiadów nie żałuję. No, liczyłam również, że wychodząc z tą historią, uda mi się też bardziej przekonać wydawcę do tej książki i w jakimś sensie odniosłam sukces, w sensie, no, że zaciekawiłam tą powieścią. Ona często przechodziła przez te sita redakcyjne, tylko już na tych ostatecznych obradach jednak nie decydowano się na wydanie jej.
No to w sumie smutne, że nie udało się osiągnąć zamierzonych celów, ale tutaj też możemy się odnieść do sytuacji współczesnej. Mówię o polskim YouTubie, który zagrzmiał po prostu po niektórych sytuacjach i tutaj ta sytuacja chyba najbliższa jest tej, którą Gargamel, youtuber Gargamel miał w tym wypadku. Ty się zgadzasz z tym określeniem grooming, czy gdzieś się odrzucasz raczej?
Właśnie jak była ta afera, to tak zainteresował mnie ten termin i okazuje się, że w tym takim żargonie prawniczym to grooming odnosi się tylko do sytuacji, kiedy się przez internet kogoś uwodzi. Teraz się to spopularyzowało. No właśnie do końca nie wiem, co o tym sądzić, bo to jest takie pojęcie, że jeżeli odnosimy je do osoby powyżej o 15 roku życia, no to prawnie tutaj nie można za dużo zdziałać, bo to nie jest przestępstwo, że się nawiązuje taką relację z młodą osobą, tylko bardziej właśnie pod tym względem etycznym można się zastanawiać, czy to jest w porządku. Jeżeli chodzi o Gargamela, no to tam na tych nagraniach słychać, że on bardzo źle się odnosi do tej dziewczyny i ewidentnie tam jakaś przemoc była. I też ta dziewczyna chyba nie miała ojca, z tego co tam zrozumiałam i gdzieś czytałam, więc jest to taki bardzo jaskrawy i popularny przykład właśnie no, pewnej takiej dysfunkcji, która się pojawia i może pojawić w tego typu relacjach. Też chcę wspomnieć, że to nie zawsze jest tak, że jak ktoś jest dużo starszy, a na przykład partnerka dużo młodsza, to ludzie się nie szanują. No ale właśnie warto zwracać uwagę, że dlaczego akurat tyle starsza osoba interesuje się kimś dużo młodszym. Też po tym wywiadzie miałam okazję korespondować z różnymi osobami, które do mnie właśnie napisały, jakoś tam czasami anonimowo, czasami na Facebooku. I często to byli właśnie mężczyźni, którzy też opowiadali mi, że o takich swoich relacjach z nastolatkami. Odniosłam wrażenie, że trochę szukali aprobaty u mnie właśnie z tymi opowieściami, ale zamiast atakować, to starałam się tak drążyć, że no, czy nie wydaje się im to trochę dziwne, że no, mówię o szesnastolatce, że co taki, no za przeproszeniem, nie wiem, stary koń może widzieć takiej dziewczynie, no przecież ani z nią, nie wiem, nie zbuduje rodziny, ona siedzi w szkole, no dla mnie to jest takie też interesujące, dlaczego takie sytuacje mają miejsce.
Ciekawa jest ta kwestia szukania właśnie aprobaty, no bo to mimo wszystko jest takie odczucie, że zrobili coś złego w takim wypadku.
<laughs> No chyba tak, znaczy bardziej widzą, że społeczeństwo tak na to patrzy spod byka. Tam w ogóle w tych komentarzach, jak jeszcze zdarzało mi się zerknąć, chociaż no, z reguły nie czytam komentarzy dla swojego <laughs> zdrowia psychicznego, to widziałam właśnie tam ścieranie się jakichś różnych poglądów. Niektórzy uważali, że właśnie tak w tej relacji nie ma nic złego. Często to widzę w ogóle u takich osób ze starszego pokolenia, że one jeszcze pamiętają, że kiedyś na przykład bardzo młode dziewczyny wychodziły za mąż za dużo starszych mężczyzn i to nie było nic takiego kontrowersyjnego, że wręcz można było zazdrościć takiej dziewczynie, że o, ustawiła się tutaj, ten kandydat ma jakiś tam majątek, posag czy tam cokolwiek, więc to jest też dla mnie takie ciekawe, że to się zmienia, taka obyczajowość I tak pokoleniowo to idzie, nie?
No też jest ciekawe, jak kontrolować to w jakiś sposób, żeby to było zdrowe, bo tak jak powiedzieliśmy, niektóre sytuacje są powiedzmy bardziej uwarunkowane wyborem, a niektóre właśnie jakimiś traumami. Jak to określić, jak to kontrolować?
Mhm.
Jak ty myślisz?
Mhm. No właśnie sądzę, że jeżeli mężczyźnie naprawdę zależy na kobiecie, to powinien jakoś szanować jej odrębność i też chociażby do tej granicy pełnoletności poczekać. Chociaż no, to też jest takie dyskusyjne. Na przykład mamy te jakieś teksty Korwina Mikke, które są bardzo kontrowersyjne właśnie odnośnie jakiegoś wieku zgody, to jeżeli odjąć całą tę otoczkę właśnie jakichś takich bulwersujących treści, no to ja wyciągam z tego esencję, że mu chodzi o to, że po prostu, no że jest to taka dziwna logika, że na przykład dziewczyna ma 14 lat i tam za 2 dni będzie miała 15, to jeszcze jej nie można tknąć, ale jak już 2 dni później już jest dobrze. I chyba chodzi o to, że po prostu to jest bardzo indywidualna kwestia, kto kiedy dojrzewa. Ja absolutnie tutaj nie pochwalam tego, co pan Korwin-Mikke mówi, więc tutaj od razu się odcinam od tego, ale właśnie pod tym względem się można zastanowić, że jak te uwarunkowania prawne mają się do rzeczywistości i szczerze mówiąc nie wiem, jak to rozwiązać. Uważam, że ludzie powinni się dobierać na podobnym poziomie takiego, nie wiem, jakimś społecznym, intelektualnym, że te związki będą wtedy najstabilniejsze. No, tak. <laughs>
Złota recepta. Ucieknijmy trochę od tego tematu, żeby też nie zajął on nam całej rozmowy. Kwestia wydania książki, bo o tym też wspominałaś, o tym, żeby zaciekawić wydawców. Z jakimi problemami zmaga się młody autor?
Mhm. Przede wszystkim no, trzeba najpierw tę książkę napisać. Dobrze, gdyby ona <laughs> trzymała jakiś poziom. Ja, ponieważ jestem autorką, to trudno mi ocenić właśnie rzeczywistą wartość mojej powieści, ale zdobyłam dużo rekomendacji właśnie od osób ze świata literatury, na przykład od profesor Ingi Iwasiów.
Z Uniwersytetu Szczecińskiego, warto zaznaczyć, tak.
I o, tak. <laughs> I wierzę, że te osoby nie robią tego z jakiejś sympatii, no bo właściwie mnie często nie znały, póki się do nich nie zgłosiłam, tylko że rzeczywiście ta książka im się spodobała, że coś tam wartościowego dostrzegły w niej. Więc zebrałam rekomendacje, przygotowałam propozycję wydawniczą, mam też na koncie właśnie różne jakieś osiągnięcia w konkursach literackich, więc miałam nadzieję, że to jakoś pójdzie, że to nie będzie aż takie trudne, ale no jednak prawda jest taka, że w dzisiejszych czasach bardziej liczą się te liczby chociażby w mediach społecznościowych i nikogo tam nie interesuje tak naprawdę. No te konkursy literackie to może być taka ciekawostka, że o dobra, jakaś tam jedna zmienna, która wyróżnia nas spośród szarego tłumu, ale jednak bardzo się wydawcy skupiali na tych cyferkach w internecie. Jedna pani wprost, jak dzwoniłam do niej, to powiedziała, że czyta książkę, no, że całkiem ją tam wciągnęła, ale czy mam jakieś community właśnie wokół tej książki, czy mam konto na Wattpadzie, czy jakąś grupę, gdzie tam kilka tysięcy osób jest. No i to powiedziałam, że nie, no i już czułam, że właśnie jej zainteresowanie spada. No a trudno się dziwić, bo to jest po prostu gwarancja jakiegoś sukcesu, tego, że ta inwestycja się zwróci. No i trzeba się wstrzelić w trendy. Wydaje mi się, że ta książka niekoniecznie się właśnie w nie wstrzela, bo to nie jest ani taka historia właśnie uniwersalna, ani też taka literatura piękna, taka surowa, która mogłaby w jakichś konkursach literackich dla debiutantów się przebić, tylko to jest taki produkt pośredni. Ja to pisałam tak, żeby mi się podobało i no i nie wiem, czy akurat do szerokiego grona czytelników trafi. No i właśnie na razie jeszcze czekam, bo ja rozesłałam to do największych wydawnictw. Wyszłam z założenia, że nie chcę do jakichś takich małych wysyłać. Obecnie nie wiem, czy to był dobry ruch. Może warto wydać gdziekolwiek niż gdzieś tam bardzo wysoko celować. Ale też zgłosiłam tę książkę do takiego projektu stypendialnego, no i właśnie czekam, za parę miesięcy będę wiedziała, czy coś tam udało mi się zdziałać. Może otrzymam dofinansowanie na wydanie tej książki, to wtedy też myślę, że nawiążę taką kolaborację z jakimś wydawcą i może właśnie w tym przypadku mniejszym. Liczę też, że te osoby, które nie wydały tych światłocieni ze względów właśnie finansowych, jakiegoś ryzyka, bo ja też jestem debiutantką, to właśnie być może jak dostanę stypendium, no to je to przekona.
Trzymamy kciuki, tutaj też wywołałaś do tablicy konkursy literackie i jeden konkurs jest bardzo ciekawy, konkurs imienia Bolesława Prusa. Opiszesz tę sytuację, proszę, słuchaczom, bo to jest, uważam, jedna z ciekawszych sytuacji, jaka miała miejsce na tym podwórku właśnie literackim, mniejszym.
No, konkurs Bolesława Prusa to jest taki konkurs już, który miał wiele edycji i on jest dla osób młodych, chyba od wieku szkolnego tam do 25 roku życia, więc już chyba nie <laughs> będę mogła wziąć udziału w przyszłym roku. I ja tam wiele razy byłam finalistką albo laureatką. Ten konkurs jest taki przyjemny, że tak powiem. W sensie, że widać, że ten gust komisji jakoś jest zbieżny też z moim i tak dalej. Ale pierwszy raz chyba w tym roku zrobili coś takiego, że wyłonili pewną pulę tekstów, ale też zrobili coś, chyba było głosowanie, że każdy internauta mógł głosować, czy chcieli wziąć pod uwagę ilość odsłon. I ponieważ konkurs był jakoś tak źle zorganizowany, to najpierw ukazały się teksty tych osób, które mają nazwisko na <laughs> pierwsze litery alfabetu. Ja jestem Zborowska, więc jestem wyczulona na tym punkcie, bo zawsze jestem na końcu. I no i widziałam, że na przykład uczestnicy sobie w taki sztuczny sposób nabijali te wyświetlenia, odsłony.
I to nie jest tak, że ja jakoś bardzo poważnie podchodzę do konkursów literackich, ale ja nie lubię, jak zasady są takie niedookreślone, więc zaczęłam korespondencję z organizatorem, że kiedy zostaną właśnie te wszystkie teksty wrzucone, że wiadomo, że jest jakiś tam deadline, data końcowa, no i mój tekst na przykład jeszcze się w ogóle nie ukazał, więc w ogóle tych odsłon nie zyskał. No i właśnie to zaowocowało jakoś tam korespondencją, więc stwierdziłam, że na początku miałam taki plan, że dobra, pójdę w to i też będę promowała ten mój tekst, ale potem stwierdziłam, że mi się nie chce i że też nie podoba mi się, jak po prostu nie ma takich jasno określonych zasad, że na przykład jakiegoś pułapu tych odsłon i dałam sobie spokój. Po czym parę miesięcy później już w ogóle się tym konkursem nie interesowałam i dowiedziałam się, że zdobyłam drugie miejsce. Nawet nie wiem, na jakiej zasadzie. Wydaje mi się, że to właśnie nie odsłony zadecydowały, no bo dosyć późno opublikowano mnie, tylko właśnie jednak ta komisja może sobie trochę wzięła te moje słowa do serca i zaczęła, no i jakoś tam oceniła pozytywnie ten mój tekst. Więc byłam zaskoczona, bo już sądziłam, że po tej, w cudzysłowie, pyskówce też będą jeszcze gorzej mnie oceniali, nie? Ale na szczęście zachowali obiektywizm i no i koniec końców się cieszę i tam też przeprosiłam tego pana organizatora, gdyby się poczuł. <laughs> Znaczy, no rzeczywiście może niepotrzebnie się wyrwałam, bo jestem po prostu ja z taką dużą starannością do moich tekstów literackich podchodzę i jak już on jest wrzucony gdzieś w sieć, to opowiadanie, no to nigdzie nie można publikować indziej go, w sensie, że nie może wziąć udziału w innym konkursie i pod tym względem mnie to trochę zirytowało, że zasady miały być inne, że ten regulamin został zmieniony, no ale koniec końców dobrze wyszło. I tutaj znowu się zderzamy o ten temat popularności, że nawet organizatorzy konkursów, gdzie ja zawsze liczyłam, że to jest taki jakiś tam obiektywizm, że wiadomo, każdy człowiek ma swoje gusta, no ale że jednak to ludzie takie, no każdy pseudonim sobie artystyczny ustawia, jak bierze udział w konkursie literackim, więc jest jakaś anonimowość zachowana tych tekstów i że można obiektywnie jakoś tam ocenić ich wartość, a tu już nie do końca.
No ale przeciwności udało się pokonać i też dużo tych przeciwności cały czas pokonujesz, dalej walczysz o to, aby wydać książkę, organizujesz również wydarzenia na przykład i tutaj chciałbym też nawiązać do warsztatów pisarskich dla młodzieży i dorosłych w filii numer 7 Miejskiej Biblioteki w Szczecinie. Skąd pomysł na takie wydarzenie?
Mhm. Ja już wcześniej organizowałam różne warsztaty w Poznaniu, w Szczecinie, bo no jak była jakieś tam okazja, akurat biblioteka mi zaproponowała, że mają na to środki, że może bym chciała, tam zaczęły się jakieś negocjacje i no i z tego względu się na to zdecydowałam. Ja zazwyczaj pewniej się jednak czuję jako twórczyni niż nauczycielka. Też Mój znajomy zwykł mawiać, że warsztaty literackie to jest pewnego rodzaju show, że uczestnicy nie do końca chcą się czegoś nauczyć, tylko przeżyć coś i, nie wiem, zainspirować się. I to zawsze stało dla mnie w jakiejś takiej sprzeczności z samą ideą właśnie nauczenia kogoś. I chcę, żeby moje warsztaty były czymś pośrednim, że jednocześnie były interesujące, ale też, żeby uczestnicy wyszli z jakimś pomysłem na tekst. Mamy tutaj jednak ograniczenia godzinowe, no bo jedne zajęcia trwają 2 godziny. To są zajęcia teoretyczne, gdzie będę opowiadała o kompozycji opowiadań, różne przykłady przytaczała, a drugie zajęcia, które tam są 2 tygodnie później w piątek, to już będzie takie pisanie. I zobaczymy, czy się zmieścimy w ogóle w tym tak czasowo. Niemniej liczę, że uda nam się coś zdziałać, żeby chociaż każdy miał taki zarys swojego tekstu i wyszedł z czymś z tych warsztatów.
Pojawiły się też głosy krytyki, z którymi weszłaś szybko w polemikę. Twórcze pisanie to jak sprzedawanie ubitych kotletów przez amatorów. Strasznie ciekawe, ale też interesuje mnie, czy uważasz, że pisanie to jest coś, czego da się nauczyć? Ogólnie pisanie, czy to po prostu jest predyspozycja, którą się nabywa gdzieś tam z momentem urodzenia, z nabywaniem wiedzy?
To jest ciekawa kwestia, bo mam wrażenie, że wiele osób uważa inaczej. Poprawnym jest mówić, że każdy się może nauczyć pisania, że to jest właśnie... Znaczy w ogóle mam wrażenie, że w naszym społeczeństwie to jest bardzo taki modny slogan, że włożysz w coś wystarczającą ilość pracy, to na pewno ci się to uda. Wydaje mi się, że akurat jeżeli chodzi o pisanie, no to mamy tam takie różne elementy jakiejś psychiki, obserwacji, też fabuły, tego, czy umiemy opowiadać wciągająco. Więc to jest wypadkowa naprawdę wielu elementów, też jakiegoś wiadomo stylu, słownictwa. Więc każdy, jakby to powiedzieć, no każdy tekst bardziej liczy się właśnie to, kim ta osoba jest i sposób, w jaki umie o tym opowiadać. Oczywiście praca też jest bardzo ważna, żeby ten warsztat doskonalić, czytać też ciągle i no, siedzieć w tym, że tak to ujmę. Ale no, trudno mi tak jednoznacznie odpowiedzieć. Na pewno da się jakieś umiejętności podnieść, ale też to nie jest tak, że każdy będzie na takim bardzo wysokim poziomie pisał, bo są autorzy, którzy naprawdę potrafią tym słowem operować w tak inteligentny, zniuansowany sposób, że no ja lubię mówić, że no, sztuczna inteligencja im nie dorówna nigdy, bo to jest już taki poziom łączenia odległych skojarzeń, że uważam, że żaden bot na razie przynajmniej tego nie potrafi. No i są ludzie, którzy mogą naprawdę dużo pracować, a tego poziomu nie osiągną. Niemniej no jednak Wierzę, że właśnie z tego, że ktoś się zaangażuje, będzie pracował, może wyniknąć dużo korzyści, więc jestem właśnie za tym, że jednak można te umiejętności udoskonalić na tyle, żeby to było możliwe. Też jeszcze dodam, że każdy człowiek jest no właśnie inny, ma taką swoją oryginalną perspektywę i chodzi o to, żeby ją wydobyć i każdy ma coś ciekawego do powiedzenia.
Przechodząc jeszcze do tego właśnie odnośnie pracy nie tylko nad sobą, ale właśnie też nad książką. Jak ty podchodzisz do tej kwestii pisania? To znaczy są autorzy, którzy wstają o 8, zaczynają pisać i choćby nie wiadomo, co się działo, oni do 16 będą siedzieć i próbować to wykrzesać. Też myślisz, że to jest dobre podejście?
Tak, kurczę, był taki cytat, że muza istnieje, tylko musi zastać cię przy pracy, coś takiego, że po prostu trzeba usiąść przy biurku i pracować, no i czekać, zastanawiać się nad tym, to na pewno trzeba wygospodarować na to czas.
Mhm.
Ja wierzę w rutynę. Uważam, że to jest najprostszy sposób, żeby ciągle być na bieżąco i też w tej swojej głowie mielić pomysły i pisać. Inna sprawa, że wielu ludzi po prostu nie ma takiej możliwości i tak jak no, pan Remigiusz Mróz, o którym jeszcze przed nagraniem tutaj rozmawialiśmy, wydał, pamiętam, swój poradnik pisania i tam właśnie przedstawiał taki przepis na sukces, że właśnie codziennie jakieś bieganie, siadanie o tam 7:00, pisanie do którejś tam godziny i ludzie zwracali uwagę, że to jest po prostu mało realne dla jakiejś przeciętnej dorosłej osoby.
Mhm.
Jak jeszcze ktoś ma rodzinę, no to po prostu dużo się tam rzeczy dzieje. Pan Mróz jest też osobą chyba właśnie, która no, na przykład nie ma dzieci, może się w pełni temu pisaniu poświęcić. No nie każdy ma takie możliwości. Niemniej no, rzeczywiście im dłużej siedzimy w temacie i gospodarujemy na to czas, no to tym większa szansa na jakieś wyniki zadowalające.
Przepis na sukces. Powoli zmierzamy do końca, korzystając z okazji, że mam tutaj pasjonatkę literatury, no to oczywiście chciałbym zapytać, co obecnie czytasz?
O, to dobre pytanie. Akurat <laughs> obecnie pracuję nad opowiadaniem kryminalnym, bo właśnie biorę udział w takich warsztatach pisania na moim uniwersytecie w Poznaniu. Pan magister Ryszard Świrdej prowadzi, on jest też autorem kryminałów. I czytam o białym wywiadzie, OSINT, czyli takim zdobywaniu informacji z internetu w sposób legalny, chociaż to tam zahacza czasami o socjotechnikę. Z takich fabularnych rzeczy to czytałam ostatnio książkę Zero. To jest też taki kryminał, gdzie nowe technologie grają rolę. Ja właśnie bardzo lubię być w takim trybie, że czytam jednocześnie tutaj beletrystykę, tutaj właśnie jakieś tam poradniki i czytam również o edukacji w Polsce, bo to jest z kolei jakiś temat, który chciałam w kolejnej powieści poruszyć i Tam jestem na wielu grupach, obserwuję tam jakieś przemyślenia nauczycieli, no i też jesteśmy w takim momencie historii w Polsce, że ta edukacja może zmienić się na lepsze, dlatego jest to dla mnie interesujące.
Taki pozytywny akcent na koniec. Dziękuję ci bardzo. Moim i Państwa gościem była Anna Zborowska.
Dziękuję.
Rozmowa dnia w NiUS Radiu.